Hej, witajcie moi drodzy na kanale Board Games T V. Ja mam na imię Rafał, a dziś zapraszam Was na bardzo ciekawą grę związaną z serialem Stranger Things, a mianowicie Stranger Things po drugiej stronie od wydawnictwa Portal. Jest to gra kooperacyjna, więc wspólnie, wspólnymi siłami będziemy wcielali się w postacie z serialu i starali się uratować Willa i korzystać z mocy jedenastki. Także zobaczcie szybciutko, jak to wygląda na stole i powiem Wam, czy warto sięgnąć po Stranger Things po drugiej stronie. Zapraszam. Ok, moi drodzy, tak wygląda przygotowana gra w sezon pierwszy. Gra ma również sezon drugi, gdzie planszę należy odwrócić i przygotować, oczywiście dobrać odpowiednie karty sezonu pierwszego sojuszników i scen. Ja pokażę Wam oczywiście sezon pierwszy. Mamy planszę, która przedstawia nam Hawkins, grę, miasto, jak widzicie, z takiej dobrej strony oraz druga strona, po drugiej stronie także te miasto, także widzicie w mrocznym stylu. Na torze aktów musimy umieścić na pierwszym akcie pionek, figurkę jedenastki. Następnie musimy rozmieścić żetony zagrożeń. Gracze muszą najpierw spośród wszystkich żetonów znaleźć takie żetony z Demogorgonem, odłożyć je na bok, następnie potasować wszystkie żetony, wybrać siedem, dołożyć do tych pięciu z Demogorgonem, je również dokładnie wytasować i stworzyć trzy stosy po cztery żetony i umieścić je na polach Ratuj Willa. Pozostałe żetony bardzo dokładnie też tasujemy i umieszczamy w ilości wskazanej na planszy na danym polu. Jeżeli mamy tutaj dwójkę, która wskazuje dwa, umieszczamy dwa zakryte żetony. Jeżeli chodzi o pola sojuszników, należy dołożyć, potasować karty sojuszników z odpowiedniego sezonu, umieścić kartę sojusznika na dwóch, dwóch polach i umieścić tyle żetonów zagrożeń, ile wskazuje karta w prawym górnym rogu. Teraz wszystkie żetony w mieście Hawkins należy odkryć. Pierwsze żetony odkryć, jak widzicie w ten oto sposób. Po drugiej stronie żetony są zakryte. Następnie umieścić trzeba dwa patrole w zamku i w laboratorium po drugiej stronie oraz Demogorgona w szkole po drugiej stronie. Karty akcji przedmiotów należy również potasować i rozdać każdemu graczowi po pięć kart akcji. Każdy z graczy dostanie również swoją, wybierze swoją postać, otrzyma planszetkę, na której ma informację o początkowej lokalizacji, gdzie umieszcza swoją postać w takiej lokalizacji oraz podstawową szybkość, czyli jak szybko może poruszać się. Poniżej dodatkowo jeszcze ma informację o akcji, o mocy, którą gracz może wykorzystywać podczas swojej gry. Na dole mamy tor strachu, gdzie gracze starają się, żeby ten strach nie przeraził się w zgrozę, ponieważ przegramy rozgrywkę. Poniżej mamy miejsce na przedmioty, których możemy posiadać maksymalnie dwa oraz dowolną liczbę sojuszników.
I tak naprawdę możemy przystąpić do rozgrywki. Rozgrywka polega na tym, że gracze muszą, starają się współpracować i zrealizować cel z danego sezonu. W pierwszym sezonie jest to uratowanie Willa, czyli pokonanie tych czterech stosów. Natomiast e, jeżeli gracze nie uda im się to zrobić i minie trzeci akt, niestety wszyscy przegrywają. Gracze będą wykonywali swoje tury w taki oto sposób. Będą na początku musieli poruszyć się. Oczywiście mogą zostać w tej samej lokacji, ale będą starali się oczywiście się poruszać. Gracze mają podstawową swoją szybkość, mają szybkość dwa plus jeden, czyli informacja, ile może sobie spokojnie się poruszyć bez do, dodawania akcji. Gracz może też zagrać kartę akcji, która będzie zwiększała mu mm, ilość możliwości poruszania się takiego ruchu. Czyli gracz ma podstawową szybkość dwa, jeżeli zagramy kartę akcji dwa, no to jak widzicie, gracz może poruszyć się o cztery lokacje. Poruszamy się zawsze z lokacji do, do lokacji poprzez takie drogi. Niektóre drogi po drugiej stronie mają e, informację o poziom strachu plus jeden, czyli jeżeli gracz przechodzi przez taką drogę, od, dostaje od razu plus jeden do strachu. Jeżeli gracz przechodzi przez pole z przeciwnikiem, czy to będzie Demogorgon, czy to Patrol, musi się na takim polu zatrzymać, chyba że gracz Dustinem, to on jako jedyny może sobie tutaj przez te pola przechodzić dalej. Jeżeli gracz zagrywa kartę z, taką, z takim symbolem e, krótkofalówki i zaczyna z polem z przyjacielem, czyli z jakimś współgraczem, jego moc zwiększa się o jeden e, punkt. Czyli w tym wypadku gracz miałby jeden, trzy za tą akcję, jeżeli zacząłby razem z Mike'iem. Kiedy gracz się poruszy, staje na pole. Jeżeli ustanie na pole z... bez przeciwnika, będzie mógł wykonać przypisane do, przypisaną akcję do tego pola. W grze mamy dwa rodzaje akcji. Akcje bez ryzyka oraz ryzykowne akcje. Akcje bez ryzyka to są akcje, które pomagają nam zdobyć przedmioty, wyluzować się, zebrać informacje. Zebranie przedmiotu zazwyczaj znajduje się na, praktycznie na każdym polu oprócz Ratu i Willa. Wszędzie tak naprawdę możemy zdobyć przedmiot. Kiedy ustaniemy na takie pole z akcją zdobyć przedmiot, gracz będzie mógł taki przedmiot zdobyć. Zagrywa wtedy karty akcji do tych zagranych wcześniej, ale już tamtych nie liczy, których się poruszał, ale kładzie je obok i liczy wartość swojej, swojej akcji, tak? Czyli standardowo liczymy, mamy dwa, cztery, czyli to jest jego siła akcji w tej chwili. Dzięki temu gracz, jeżeli chodzi o przedmioty, dobiera tyle kart przedmiotów, ile ma siły akcji. Ma cztery. Następnie spośród tych wybranych, dobranych przedmiotów wybiera jeden, który kładzie do siebie, pozostałe wtasowuje do talii przedmiotów. Ten przedmiot będzie zawsze z graczem do końca gry i będzie dawał mu plus jakieś do wykonywania akcji. W tym wypadku benzyna daje graczowi plus dwa do akcji walcz.
Gracz, jak widzicie, może, może maksymalnie trzymać dwa przedmioty. Jeżeli będzie chciał dobrać trzeci, to wtedy będzie musiał zdecydować i odrzucić jeden z tych yy, poprzednich przedmiotów. Jeżeli gracz będzie chciał się wyluzować, czyli chciałby obniżyć swój tor strachu, musi dojść albo do, na złomowisko, albo do zamku. W złomowisku mamy taką akcję, że dodatkowo dodaje nam to plus dwa. Również w, w główny, na głównej ulicy do przedmiotów też mamy taką możliwość, plus dwa do akcji. E, I co akcja daje? Wyluzuj. Tak jak mówiłem, zagrywamy kartę akcji, liczymy jej wartość i o tyle pól plus jakieś profity, które wynikają z naszej kart czy pola, obniżamy się na torze strachu. Jak widzicie, no mniej niż do startu nie możemy obniżyć. Gracze będą mogli również zebrać informacje na posterunku policji. Tu również gracz po zagraniu kart liczy wartość tej akcji i będzie mógł odkryć tyle żetonów w zakrytych stosach zagrożeń, ile ma poziomu akcji. Czyli widzicie, mamy cztery, może sobie wybrać cztery stosy, w których nie ma jeszcze odkrytego żetonu i odkryć sobie po takim żetoniku i sprawdzić, co tam się znajduje. Oczywiście staramy się dyskutować z innymi graczami, jest to gra kooperacyjna, co będzie dla nas tutaj najlepsze, jakie rzeczy tutaj wykonać. Ale gracze będą tak naprawdę starali się wykonywać te akcje z, z ryzykiem, które dają więcej graczowi, no i przybliżają nas do zwycięstwa. Pierwsza z nich jest do pomoc jedenastce. Pomóc jedenastce możemy u domu Wheelerów albo w laboratorium po drugiej stronie. I jedenastka ma tak jakby sześć mocy, którą możemy aktywować i jednokrotnie na całą grę. Czyli mamy sześć stosów i każdy z tych stosów możemy aktywować raz na całą grę. Kiedy gracz stanie takie pole, wybiera jeden z dostępnych stosów, akcji przypisaną do takiego stosu. Jeżeli jest taki stos pusty miejsce, to tej akcji nie możemy wybrać. Następnie zagrywa kartę akcji, podlicza wartość akcji, które zagrał, czyli w tym wypadku mamy dwa, cztery, pięć, plus ewentualnie jakieś profity od sojuszników i od yy, kart przedmiotów. Następnie wybiera stos, na przykład weźmiemy sobie ten. No i gracz ma tutaj sześć. Gracz miał wartość pięć. No niestety nie udało mu się. Jeżeli wartość jest mniejsza, nie udaje się graczowi. E, Wtedy niestety musi przesunąć się na torze strachu o różnicę między żetonami zagrożeń a kartami, które zagrał. Następnie odrzuca losowo jeden z żetonów i dokłada pozostałe żetony do tego pola. Natomiast jeżeli graczowi <clears throat> udałoby się pokonać, czyli miałby więcej, równo lub więcej niż właśnie ta wartość tych żetonów, w tym wypadku sześć, może skorzystać z tej, z tej właśnie akcji. Jakie tutaj daje nam jedenastka mocy? Da nam psioniczna tarcza, która informuje nas, że możemy usunąć jedną z, ze scen ze, skartu, ze stosu kart odrzuconych. Możemy postrzeganie pozazmysłowe, czyli podejrzeć wszystkie żetony zagrożeń z jednego ze stosów Ratuj Willa. Bardzo fajna akcja. Lewita-, lewitacja, która pozwala nam wtasować dziesięć wierzchnich kart stosu odrzuconych do kart akcji z powrotem. To jest bardzo ciekawa akcja, bo e, troszeczkę wydłuża nam, e, przedłużenie, przedłuża nam troszeczkę akt, w którym gramy. Mamy psioniczna eksplozja, która informuje nas, że możemy usunąć jeden z patroli. Jest to chyba jedyna opcja, którą możemy usunąć taki patrol. Mamy telekinezę, gdzie możemy odrzucić dwa żetony, żetony Demogorgona, co jest bardzo e, też e, istotne. Mamy też e, przyjaźń. Tutaj możemy przywrócić do poziomu startowego strach dwóm postaciom. Także jak widzicie, moce są dosyć mocne, ale jednokrotne, jednokrotnego użytku na całą grę. Gracz będzie mógł również eksplorować laboratorium. Eksplorowanie wygląda w ten sam sposób. Stojąc na tym polu, gracz zagrywa akcję, liczy jej wartość, wybiera jeden z dostępnych żetonów, stosów, odkrywa je i jeżeli uda mu się pokonać ten stos, wyrzuca te żetony i dzięki temu odblokowuje który, pole, które mówi nam o ignorowaniu symboli z kart akcji, które gracze będą zagrywali. Czyli ponownie pojawia się tam ten symbol, za chwilę Wam o tym powiem. Gracze mogą <clears throat> również zdobyć sojusznika. Aby zdobyć sojusznika, gracz musi ustać albo u domu Byersów, albo w szkole i oczywiście w ten sam sposób pokonać taki stos i następnie pozyskują takiego sojusznika, umieszczają go sobie do siebie, on daje temu graczowi dodatkowe umiejętności, następnie ten stos usuwamy, dokładamy nowego sojusznika do tak, na takie pole i dokładamy tyle żetonów zakrytych, ile wskazuje nam ten sojusznik. Gracze będą przede wszystkim starali się również uratować Willa. Uratowanie Willa, musimy uratować Willa w trzech miejscach: w szkole, w domu Byersów po drugiej stronie i w zamku Byersów po drugiej stronie. Aby to zrobić, oczywiście gracz musi dojść na takie pole i w ten sam sposób pokonać ten stos. Ale w tych stosach na początku gry pojawiają się właśnie takie demogorgony, takie znaczniki demogorgonów. Ich wartość określa ilość stosów na polu demogorgona, czyli w tym wypadku wartość tego żetonu wynosi cztery. Czyli na przykład gracz chciałby tutaj wykonać akcję w tym miejscu, odkrywa żetony, wartość tych żetonów to jest cztery, bo cztery stosy, sześć, dziewięć, czyli musi mieć dziewięć lub więcej wartości akcji, które zagrał, plus modyfikatory z kart. Jeżeli uda mu się ten stos, należy po prostu wyrzucić do żetonów e, obok planszy i mamy już jedno pole z głowy. Zostały nam jeszcze dwa. No jeżeli się nie udało, no to robimy dokładnie to, co mówiłem Wam na samym początku.
<clears throat> Gracze, kiedy będą poruszali się tutaj po tej planszy, będą mogli natknąć się na Demogorgona albo na patrol. Kiedy przechodzimy przez takie pole, no niestety musimy się na nie, nim zatrzymać. No i jedyną opcją, którą możemy zrobić, to walczyć z Demogorgonem bądź z patrolem. Jak walczyć z Demogorgonem? Gracz, kiedy walczy z Demogorgonem, wybiera jeden z dostępnych stosów na planszy, tutaj Demogorgona, odkrywa je i oczywiście porównuje wartości akcji, które zagrał przed odkryciem tych żetonów. Działa to dosłownie tak samo jak w pozostałych miejscach. Jeżeli mu się to uda, stos zostaje usunięty, a Demogorgon po prostu możemy przestawić go do lokacji obok. Tego Demogorgonu nie możemy nigdy usunąć z gry. Podobnie wygląda walka z patrolem. Patrol ma swój tutaj stos na środku Hawkins. Tutaj gracz po prostu będzie walczył z tym stosem. Jeżeli mu się to uda, może przemieścić patrol w dowolne pole na planszy, i, ale nigdy tutaj patrolu nie usuniemy, chyba że usuniemy, użyjemy odpowiedniej e, mocy jedenastki. No i kiedy patrol został pokonany, ponownie umieszczamy nowy stos zakryty z czterema żetonikami i gracze będą ponownie z tym stosem mogli walczyć. No i gramy tak. Następnie, kiedy gracz już rozpatrzy akcję, wykona akcję, będzie teraz dobierał pięć, do pięciu kart akcji na rękę. Czyli gracz musi mieć zawsze pięć kart na ręku. Następnie na koniec swojej rundy będzie sprawdzał, ile spośród wszystkich zagranych kart akcji podczas poruszania się i wykonywania tych akcji zagrał z takimi symbolami. Dodawał do tego wartość dobrania kart z odpowiedniego aktu. Czyli jak widzicie, mamy tutaj pierwszy akt, dobieramy jedną kartę sceny plus dwie karty sceny, bo to jest informacja, ile dodatkowo kart sceny musimy dobrać, czyli w sumie trzy. Ale dzięki badaniu, eksplorowaniu laboratorium możemy odkrywać takie pola, które właśnie niwelują nam po jednym symbolu. Więc jak widzicie, mamy jedną odkrytkę, więc możemy sobie jeden symbol zignorować. Zostaje nam jeden tu, jedna tam, więc dobieramy dwie karty. Dobieramy od góry zawsze po kolei, czytamy, co się tam dzieje. Będą działy się przeróżne rzeczy, zapewne złe rzeczy. I tutaj zazwyczaj będzie poruszanie Demogorgonem, patrolem, dokładanie żetonów, no będą się działy przeróżne rzeczy. Ale może też się pojawić karta koniec dnia, która e, mówi nam, żebyśmy przenieśli tego Demogorgona do dowolnej lokacji po drugiej stronie. Nie dobieramy więcej kart scen w tej turze, ale tasujemy wszystkie karty, które były odrzucone z scen z, ze wszystkimi pozostałymi i znów tworzymy nowy stos. Czyli znów ponownie wchodzą nam te same, mogą wejść te same karty.
Kiedy gracz dobiera karty akcji, może się zdarzyć, że coś się skończy. Co wtedy robimy? Tasujemy wszystkie karty odrzucone karty akcji. Utworzymy nowy stos. Jeżeli gracz jeszcze nie dobrał do pięciu, to kontynuuje, kontynuuje dobieranie. I następnie przestawiamy jedenastkę na kolejny akt, gdzie będziemy teraz dociągali więcej kart. I jak widzicie, kiedy będzie to trzeci akt i nastąpi przetasowanie, to niestety wszyscy gracze przegrywają. Wygraną, jedyną wygraną w tej grze, w tej sezonie jest to, aby uratować Willa, czyli pokonać te trzy stosy, które znajdują się na planszy i wtedy gracze wygrywają. Kochani, gra Stranger Things, gra, która naprawdę wygląda bardzo ładnie. Jest ona wszystko nawiązane jest w grze do właśnie tego serialu pod tym samym tytułem. Grafiki to nie są kadry z filmów i moim zdaniem bardzo fajnie zostało to wszystko namalowane ręcznie, ale wszystkie postacie są do siebie podobne i czuć taki klimat właśnie tych lat osiemdziesiątych, tych gier R P G właśnie z Dungeons and Dragons. Naprawdę świetnie to wygląda. Plansza jest bardzo czytelna, wszystkie ikony są bardzo czytelne. Samych tych ikon może jakoś też nie ma jakoś za dużo, więc łatwo się ich nauczyć. No i sama jakość wykonania jest naprawdę rewelacyjna. Te figureczki, karty, no wygląda to rewelacyjnie, wszystko ma fajną wypraskę, rewelacja to wszystko wygląda. Także tutaj jeżeli chodzi o wykonanie, jest naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, to tak jak mówiłem, wspominałem, jest to gra kooperacyjna, więc tutaj wspólnie wszyscy razem musimy wykonać zadanie z odpowiedniego sezonu. Mamy na razie dwa sezony, ale mam nadzieję, że powstaną kolejne, bo gra naprawdę gra się bardzo fajnie. Oczywiście, jeżeli nie jesteś fanem kooperacji, zapewne nie będzie za bardzo interesowała Cię ta gra. Niemniej jednak daj jej szansę, a nawet jeżeli jesteś fanem serialu Stranger Things, to mam nadzieję, że warto by było tą grę spróbować. Ja też nie jestem jakimś wielkim fanem gier kooperacyjnych, ale przy tej grze naprawdę bawiłem się świetnie. Nie czułem w tej grze takiego tutaj lidera, który będzie, który często występuje w grach kooperacyjnych. Tutaj miałem takie wrażenie, że wszyscy gracze, pomimo że każdy, yy, wszyscy razem pracowaliśmy na, na sukces, każdy z graczy wiedział, yy, co trzeba zrobić, tak? Że ktoś yy, poszedł tutaj, to ten drugi gracz czuł, że będzie musiał iść, iść tutaj. Te naprawdę te dyskusje nad stołem były naprawdę bardzo minimalne yy, i, i tak naprawdę czułem, czułem, że w tej, w tej, nad stołem e, wszyscy się rozumiemy. Może to była kwestia tego osób, ale mam wrażenie, że w tej grze nie ma aż tak na tyle dużo skomplikowanych elementów, które gracze starają się jakoś powiązać, że naprawdę wiadomo, o co chodzi, że jest jakaś sytuacja na, na planszy, to kolejny gracz już tak naprawdę wie dokładnie, co ma zrobić, bo widzi, że na przykład postacie są już blisko tego, z tej zgrozy, że zaraz będzie koniec gry, no to niestety mogą przegrać, więc musimy szybko, szybko pomóc tak, takiemu graczowi, starać się. Widzimy, że jakiś stos jest mały, to wiem, że tam pójdę, bo jest większa szansa na to, że mogę to, te zadanie te wykonać. Także naprawdę to wszystko fajnie wygląda. Samo nauczenie zasad gry jest bardzo, bardzo proste i mam nadzieję, że to jest chyba też dobrą rzeczą tej gry, bo to jest gra na popularnym serialu, który ma przyciągnąć rzeszę graczy, nie tylko fanów planszówek, ale również właśnie osoby, które lubią ten serial, więc gra nie może być jakaś mocno skomplikowana, że ktoś przyjdzie, który jeszcze nikt nie grał w planszówę, spokojnie sobie tu usiądzie i w to grę zagra, ale również i osoba zaawansowana, która już trochę ma gier na, na koncie, również tutaj fajne rzeczy znajdzie. Mechanika jest gry też bardzo prosta, chodzi o te żetony, tak? I te żetony też wpływają na różnorodność każdej rozgrywki, gdyż za każdym razem mamy inne stosy, inne wartości, więc tutaj za każdym razem to będzie inaczej. Inaczej będą dochodziły przedmioty, akcje, sceny, sojusznicy. No oczywiście są to losowe rzeczy, ale ta losowość wpływa na to, że gra staje się bardziej regrywalna. Jest też tutaj troszeczkę, może się wydawać, że no mamy te stosy, leżą zakryte, Eee, na chybił trafił. Jednak nie, tutaj właśnie są te akcje e, zbierania informacji na posterunku, która pozwala nam poodkrywać żetony i mniej więcej przeliczać nam, jakie mogą być wartości, tak? Jeżeli na przykład mamy w stosie, którym jest, są dwa żetony i wiemy, że na górze e, leży jedynka, to wiemy, że tam może być albo jeden, bo może być zero, albo w sumie może być sześć. I wiemy mniej więcej, jaką moc karty zagrać. E, więc oczywiście im większy stos, tym jest trudniej to oszacować. Większe ryzyko się też pojawia pojawiania się tych kart scen, bo wtedy zagrywamy więcej akcji i więc może się pojawić więcej scen. I te sceny też są dla nas oczywiście niedobre, ale wprowadzają fajną, fajny klimat do gry i czuć, że właśnie ta gra nam przeszkadza w realizacji tego, tego celu. Również musimy oszczędnie używać te akcje, ponieważ jak szybko będziemy używać maksymalną ilość, ilość, szybko będziemy dobierać nowe karty, no i stos się skończy i następnie przyjdzie kolejny akt i to przybliży nas do końca gry i przegranej, więc tutaj też gracze muszą to rozważnie e, wykorzystywać i starać się właśnie zbierać przedmioty sojuszników, którzy naprawdę zwiększają, zwiększają możliwości akcji e, graczy. Podoba mi się również to, że możemy wcielić się w różne postacie. Każda z postaci ma jakąś unikalną zdolność, która wpływa na rozgrywkę. Każda również ma jakiś również różnorodny poziom tego strachu, który jest związany właśnie z z postacią. I to też jest fajne, więc są urozmaicone te postacie. Troszeczkę szkoda, że nie możemy grać jedenastką, jest ona tylko takim znacznikiem na torze aktu i możemy tylko korzystać ewentualnie z jej mocy. Ale mam nadzieję, że przyszłe dodatki, mam nadzieję, że będą sezony, spowodują, że gracze będą mogli się wcielić w jedenastkę. A więc Stranger Things po drugiej stronie od wydawnictwa Portal jest to naprawdę bardzo dobra gra kooperacyjna w bardzo fajnym klimacie serialu Stranger Things i ja jestem naprawdę bardzo zadowolony z tej gry. Ja bardzo chętnie do tej gry wrócę i powiem Wam, że to jest jedna z takich nielicznych gier kooperacyjnych, gdzie chętnie do niej przysiądę, bo nad stołem naprawdę jest dużo emocji, fajnie się tutaj dzieje, są takie niepewności, kiedy właśnie zagrywamy te karty akcji, pojawiają się żetony i zabraknie nam tego jednego i kurczę, to takie szkoda, nie mogliśmy zagrać jeszcze jedną kartę i tak dalej, i tak dalej. No naprawdę emocjonalna gra w fajnym klimacie, fajnym temacie Stranger Thingsa. Naprawdę ja jestem naprawdę zadowolony. Także sprawdźcie, spróbujcie, bo naprawdę warto uwagi gra. Także ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę, no i zapraszam Was na kolejny materiał. Trzymajcie się, cześć.